Witam serdecznie. Moi drodzy, w dwa tysiące czternastym roku Volkswagen wprowadził do Passata innowacyjny system, nazywał się Trailer Assist, dobrze mówię? Trailer Assist. I na, na kanale Zachar off zresztą widzieliście już film z demonstracją, jak to działa, a dzisiaj w dwa tysiące szesnastym Volkswagen wprowadza ten system również do Tiguana i tutaj jesteśmy na prezentacji, gdzie mamy wszystkie, że tak powiem, atrybuty i rekwizyty, aby to pokazać. Mamy przyczepę, mamy, jak widać, skuter wodny i mamy zjazd do jeziorka, a więc zupełnie naturalnie za chwilę będziemy mogli pokazać, w jaki sposób system za-, zamontowany w tym samochodzie ułatwi wycofanie po tym łuku, jak tu widzicie, a następnie wyrobienie tam na zakręcie. Pozostaje nam zająć miejsce i pokazać, jak to działa. Odpalamy. Wsteczny.
Tu wyskakuje komunikat, aby uruchomić, naciśnij przycisk parkowania. I tam guziczek na konsoli od Park Assist, czyli po prawej stronie i ten środkowy, tak, dokładnie.
Tak jest. To?
I teraz już widzimy, że system jest aktywny. I on pokazuje, jak będziemy sterować, czyli mamy przycisk do sterowania lusterkami, który jest tutaj po lewej stronie.
Tak. Mhm.
I najpierw proponuję sprawdzić sobie, jak działa zakres, czyli tak, nie kręcimy, tylko przyciskamy, przechylamy.
Dobra. Tylko przechylamy, przechylamy go. I tu widzę, że...
Tak, i teraz zobacz sobie, od lewej strony do prawej maksymalnie spróbuj ustawić przyczepę.
Okej.
Jaki, jaki jest zakres i jak skala się porusza, żebyś wiedział, jak to reaguje.
Kierownicy zasadniczo nie dotykam.
E, nawet nie możemy, jeżeli e, dotkniemy kierownicę, to od razu wyskoczy komunikat, że przejmij kierowanie, bo była ingerencja w układ kierowniczy.
System. Rozumiem. Zatem ruszamy. Ustawiamy tutaj kąt.
Jak będę mówił złam bardziej, to to złamię tak. Dobra, łam trochę. Łam, łam, łam. Łam, łam. Mocniej. Dobra, prosto już. Okej. Jak ci powiem, to przełamujesz w drugą stronę, dobra?
Dobrze.
Okej, przełamuj już w drugą stronę. Na maksa w drugą. Możesz się zatrzymać najpierw.
Dobrze.
Pokaż mu, że ma... O, i jest git. I dawaj. I teraz zaznacz, że, masz, że chcesz prosto, czyli tak jakbyś chciał całym zestawem już, żeby prosto, a samochód sam dostosuje sobie, tak żeby cofnąć i zaparkować.
Mhm, mhm.
Jeszcze kawałek.
Teraz.
Dobra, i puszczasz go. Kamerka i lusterka. Jedna osoba woli w lusterka, druga w kamerkę, nie?
No właśnie, ja chyba więcej widzę w lusterkach, szczerze mówiąc.
Tak. Ja zauważyłem, że młodsze osoby wolą w kamerę, bo się czują jak w grze komputerowej.
Ech, no bo to jest taka gra.
A, a, te, a tradycjonaliści...
Jest joystick, jest ekran.
Dokładnie, a tradycjonaliści patrzą po lusterkach, nie?
No chyba jestem za stary już. Zaparkowane idealnie, równolegle, ścieżka prosto do wody, system jak widać zadziałał dobrze. Możemy podziwiać efekty jego pracy. Dzięki.
Dzięki.